Cześć wszystkim, witam was w nowym filmie. Dlaczego jestem taka nieogarnięta? Ponieważ właśnie się pakuję. Dzisiaj jadę do Rzeszowa i powiem wam, że ja się dawno nie cieszyłam tak strasznie z powrotu do domu. Wow! To jest... Muszę wam to pokazać, bo to jest sztos. Patrzcie, tutaj jest ślad samolotu. I on jest taki wyraźny. Wracając, dawno nie cieszyłam się tak bardzo z powrotu do domu, strasznie się stęskniłam za rodziną i za bliskimi znajomymi. Ogólnie za, za samym Rzeszowem, za moim pokojem, za moim widokiem, za tym miastem, nie wiem o co chodzi, ale naprawdę czuję po prostu wewnętrzne szczęście, że już tam wracam e, na chwilę, bo jadę tam na weekend, znaczy troszkę ponad weekend. Już się nie mogę doczekać. Będziemy sobie stylizować ubrania mojej mamy. Będziemy szukać też jakichś nowych, czy wygrzebię coś tam jeszcze. I co? I też tak myślę, że przeżyjecie trochę ten weekend ze mną. Taki trochę mini vlog, tylko że z głównym tematem przewodnim ubrań mojej mamy. Tak więc zapraszam.
You mean bread and butterflies?
Oh, yes, of course. I... Hmm?
Siema guys, odzywam się, melduję, przyjechałam, jestem w domu, bardzo mnie to cieszy, jestem zmęczona. I idę szybko zmyć make-up, umyć zęby, idę spać, więc odezwę się do was już w dzień, ale cudownie jest widzieć swój pokój, naprawdę. Tylko jest tu strasznie zimno. Siema! Melduję się rano. Jezu, powiem wam, że myślałam, że przez tą pogodę <clears throat> już teraz nie będzie słońca w tym pokoju, a jest go po prostu dużo. <laughs> I czuję, czuję się przez to dobrze. Właśnie planuję sobie cały mój weekend tutaj, bo ogólnie super, że przyjechałam, ale niestety jakieś tam obowiązki mam, które muszę wypełnić. I w ogóle powiem wam, że to jest straszne. Wzięłam sobie przed chwilą gumę. Nie tą, wymieniłam tamtą. I nagle czuję, jak mi się ukruszył ząb. I idę do lustra, a tam taka dziura w zębie, w którym miałam leczenie kanałowe. Masakra, naprawdę masakra. Myślę sobie, dobra, dzwonię do mamy, kiedy mam wizytę do dentysty, bo mm, poprosiłam ją właśnie, żebym ją umówiła tutaj w Rzeszowie. I akurat dobijał się ktoś do mnie do telefonu, oddzwaniam, a tam gabinet stomatologiczny, potwierdzili mi na jutro wizytę. Więc skończę sobie planować i zabiorę się za ten projekt, a później zapewne będziemy stylizować sobie te rzeczy, które musimy znaleźć i mam nadzieję, że wynajdę coś nowego i fajnego. No i tak. Skończyłam projekt i teraz muszę się ogarnąć. Jak Oliwia się pakuje do Rzeszowa? Tak właśnie, ponieważ nie miałam żadnej walizki.
Patrzcie, to jest moja cała kosmetyczka. No i tu są jakieś, wiadomo, taki ten, szczoteczka. No ale jeżeli chodzi o kosmetyki, wzięłam tylko tyle, bo mam tutaj dużo na miejscu. O, moje skiety. Myślę, że każdemu dobrze znana perspektywa. Uwaga, uwaga. Mhm. Teraz, uwaga, uwaga. A, le brute lustro! Siema guys, praktycznie cały dzień zleciał, jest już prawie dziewiętnasta. Ja widziałam się dzisiaj z Anią i miałam też takie online spotkanie. Mm. A teraz już, już się chwilę temu zobaczyłam z mamą pierwszy raz, ale wam ją pokażę, bo ona na pewno się też stęskniła za kamerą.
No masz taki stary.
Mamo, przywitaj się.
Przestań, bo ja źle wyglądam <laughs> dzisiaj.
Mhm.
Nie nagrywaj mi tak.
Dobra, patrzcie, szukamy ciuszków. Co to? Czyżby to były jakieś tutaj sztruks, sztruksy, spodnie sztruksowe? To już pokazywałam, to było w pierwszym odcinku, ale to też chętnie pokażę, bo ja sobie to teraz ubiorę.
O. To burberry.
Wow. A ile to ma lat?
Prawdziwie to z dziesięć, ale...
Czemu ja nie wiem o takich rzeczach? Dopiero teraz się dowiaduję, jak wyproszę. Patrzcie, to jest taka zielona cropped kurtka. Będziemy mierzyć. No nie wiem, nie wiem, nie jestem pewna co do tego koloru. Widzisz, jaki mam sprzęt nowy?
Co to jest?
Mikrofon.
O, kochanie, o, a tą nie chcesz? Jean-Paul Gaultier.
Uuu, a ona zawsze miała, była taka w takich kolorach?
Mhm.
Ale to taka designerska.
No, to jest Jean-Paul Gaultier, kochanie, oryginalny.
To jest taka stara, stara?
Mhm. I to jest, kochanie, z, wiesz skąd?
<gasps>
E, kupiłam ją, e, wiesz gdzie? E, a, w Hollywood. Na tej znanej ulicy.
Nice. I ludzie mi nie wierzą, że te rzeczy mają tyle lat.
No.
Dobra, wiecie co, nie będę wam więcej pokazywać, bo zaraz wam wszystko zdradzę. Chcę, żeby jeszcze była chociaż jakaś nutka niespodzianki w tym filmie. Więc widzimy się zapewne na przymierzaniu. Siema, witam was nowego dnia. Dzisiaj będę kończyć nagrywanie filmu, ale właśnie idę biegać. Mam mało czasu, bo mam dentystę i muszę się pośpieszyć, ale szukam maseczki w tym domu. Patrzcie, jaka jestem piękna, naprawdę, po bieganiu. Połowa z mokrymi włosami. I właśnie przyszłam podkraść mamie skarpetki białe, długie. Powiedz, że je masz, proszę. To jest odwieczny mój problem, naprawdę długie, białe skarpetki. Dobra, jakieś znalazłam. Lecę, bo za jakieś piętnaście minut mam wizytę, a muszę jeszcze umyć zęby i tam dojechać. Witam, wróciłam od dentysty i wiecie co? Nie czuję nic. I nie mogę nagrywać filmu, bo po prostu jak się uśmiecham, to nawet wyglądam jak zjeb. Więc e, <laughs> tak, e, pójdę się pomalować.
I zmontuję chyba to, co mam. I mam nadzieję, że to znieczulenie mi zejdzie i będę nagrywać wtedy. Przed ten czas, kiedy będziemy przymierzać rzeczy, mm, mam wielu pomocników, ponieważ w salonie jest i moja mama, moja siostra i nawet jeszcze Pola. Więc idę po pierwszą rzecz. Pola, pomachaj do kamery. Tutaj na górze. Polcia, to musi być otwarte, bo ja nagrywam, wiesz?
Powiedz cioci, że w związku z tym, że kręcimy stare rzeczy, to ty też tu takie masz. Próbujemy? No super, super, tylko mi nie oblej pościeli.
Zaczynamy w takim razie z grubej rury. Płaszcz z Burberry, który... Tak! Który ma lat dziesięć, nie dwadzieścia, dziesięć. No co, no tutaj nie ma co wiele mówić. Ma... Jest w stanie idealnym. Wygląda bardzo dobrze. Jest na mnie troszkę za mały, jak dla mnie, bo lubię większe rozmiary. No co?
Chociaż za duży.
Nie, nie lubię takich dopasowanych, ale myślę, że jeszcze chwilę poleży i zacznę w nim chodzić, jak bardziej mi się będą, jak będę się ubierać bardziej elegancko.
Chociaż nie.
Jeśli ja go ubieram, ja od razu wyglądam, jakbym miała dwadzieścia parę lat.
No ale tak elegancko, eleganckie spotkanie.
Czasem, czasem, czasem można. Kolejna rzecz to taki mega długi płaszcz, który jak mama wczoraj przymierzała, to miałam takie...
Oj, chyba cię nie było na świecie.
Okej. Ogólnie mi się podoba, ale dla mnie jest już za długi, bo on jest do kostek. Ja bym wolała, jakby był odrobinę krótszy. Dotąd może? No ale jest ciekawy. To też jeszcze nie jest płaszcz na teraz dla mnie, bo jeszcze mi się mega... Płaszcz jeszcze nie jest dla mnie jakąś wielką zajawką, ale...
Masz kamerę?
Ale jest, jest, jest ładny, jest ciekawy, tylko że ja bym jeszcze w nim teraz nie chodziła, bo tak jak mówię, no nie jest dla mnie coś takiego wow. Dobra, to już jest grubo, nie w moim stylu. To jest spódnica. Jestem ciekawa, kiedy takie coś wróci, ale no way. Nie wyszłabym w tym. Dobra, teraz przymierzyłam te spodnie sztruksowe, które wczoraj wam pokazywałam i powiem wam, że mają coś w sobie. Nie do końca jestem przekonana do tego kroju, no i szkoda, że nie są z wysokim stanem, bo wtedy na pewno by mi się podobały bardzo. <laughs> Wyjść wyszłabym w nich, ale to znowu nie jest rzecz, którą powiem wow, zabieram ją do siebie. Myślę, że jeszcze chwilę poleżą. Kurczę, no są mega takie inne, bo nie dość, że są sztruksowe, to jeszcze są szerokie.
Tylko ten stan. Tutaj mi przeszkadza trochę ten stan, ale nie wyglądają źle. Naprawdę są mega ciekawe. No i mega szerokie tutaj. Jak najbardziej spoko. Dobra, więc teraz przed nami takie szerokie biodrówki. Powiem wam, że jestem ciekawa, kiedy biodrówki wrócą do łask i każdy będzie po prostu w nich chodził, bo teraz trochę ciężko jest je ubrać, no nie? Zobaczcie, jaki ten stan jest krótki. Jako same spodnie są, są mega szerokie i to mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jakie to są dzwony. Mają klimat. I ja bym w nich wyszła teraz bez problemu, tylko że raczej bym je czymś tutaj zakryła, no nie? Nie, nie pokazywałabym tego stanu. Chyba że ubrałabym mocno obcisłą bluzkę, żeby, wiecie, zrobić na przykład coś takiego, albo o, mi nawet majtki z nich wystają. Więc jeżeli ubrałabym jakąś mega obcisłą bluzkę i wtedy te biodrówki, no to tutaj już mamy taki vibe lat y, dwutysięcznych, bym powiedziała, i takich starych teledysków, ale ma to swój klimat, ma to swój urok, więc te spodnie na pewno będą u mnie w szafie, tylko nie wiem, czy już. Teraz przymierzyłam taki zestaw i powiem Wam, że ja jestem tutaj zauroczona spódniczką najbardziej, bo zdejmę na razie marynarkę. Ta spódniczka ma ogólnie idealną długość, idealnie leży i jestem zła, że dopiero teraz ją odkryłam, bo na pewno ją biorę już. A do kompletu do niej jest marynarka. I w ogóle ten komplet jest z Versace. I jakby tutaj też no, czuć, że ta jakość jest wysoka. Te ubrania naprawdę są mega stare. One mają po dwadzieścia pięć trzydzieści lat i tego w ogóle nie widać. No tutaj mamy taki klasyczny styl, ale zobaczcie, że ta marynarka ma poduszki na ramionach, co wygląda super. Tylko ja właśnie przed chwilą mówiłam mamie, że mi by się ten zestaw dużo bardziej podobał, jakby ta marynarka była dotąd. Po prostu byłaby krótsza, bo wtedy można by było ubrać ten zestaw i on by pokazywał i całą spódniczkę, no i ta marynarka dalej by tutaj jakby odgrywała główną rolę, tylko że spódniczka by była bardziej pokazana. No i to jest taki nasz teraźniejszy bardziej styl, że te rzeczy są po prostu ucięte. Ale tutaj mamy taką klasykę. Na pewno warto jest mieć taki zestaw w szafie, więc nie pogardzę nim na wieszaku. Okej, następna rzecz to ta spódniczka, którą wczoraj e, widzieliście. No ona jest na mnie trochę za szeroka i u niej nie podoba mi się ta góra, że jest na takiej gumce. I, i nie wiem, czy ona ma być na pewno z wysokim stanem, czy nie, na przykład dotąd. I tutaj nie jestem przekonana, ta długość do mnie nie przemawia i jedyne, co podoba mi się jej kolor i materiał. Jeszcze musi poczekać na swój moment, bo To jeszcze nie on. <laughs> Tą torebkę już wczoraj widzieliście. Zobaczcie, jaki ona ma kolor. Jest mega designerska. Ta torebka jest totalnym sztosem, tylko ja nie chodzę w ubraniach takich, żeby móc ją często dopasować, bo sama mam jedną o podobnym kształcie i bardzo rzadko w niej chodzę, naprawdę, bo po prostu nie mam gdzie. No ale tak na jakąś imprezę czasem gdzieś wziąć taką torebkę. Nice. Jak się wymawia imię tego projektanta?
Jean-Paul Gaultier. Jean, Jean-Paul Gaultier.
Jean-Paul Gaultier. Gdzie ją kupiłaś, kiedy, czemu?
Gdzieś na lotnisku z dwadzieścia pięć lat temu. Albo w Tajlandii. Tam były takie sklepy firmowe, można było dobrze, w dobrej cenie kupić.
Wróciłam do swoich spodni, aby pokazać Wam tą kurtkę, która jakiś rok temu, ja ją widziałam gdzieś tam po drodze i mówiłam nie, mama nie, jeszcze to nie ten czas i, i że no na pewno nie. Wczoraj jak na nią patrzyłam, to miałam takie, że fajnie, że jest obcięta, ale że no pewnie ten kolor tutaj do mnie nie przemówi. Ale jak ją ubrałam, wow, zobaczcie, jaka ona jest krótka. Ona mi dochodzi równo do spodni, które są z wysokim stanem. One są trochę szersze, no ale powiedzmy, że jakbym miała dopasowane spodnie z wysokim stanem, to ona idealnie dochodzi do tego momentu, do którego ma <laughs> dochodzić. Ten kolor jest dziwny, zielony, w ogóle nie chodzę w zielonych, takich szczególnie, ale jej krój, wow, naprawdę, jej krój to jest sztos. I powiem Wam, że chyba się do niej przekonam, bo nie mogę oderwać wzroku od tego kroju. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba ta kurteczka, czy nie. Bo ono naprawdę, moim zdaniem, jest ciekawa. Okej, teraz ubrałam na siebie taką kurtkę w stylu tego z Riverdale. Nie oglądam już Riverdale dawno. Dobra, wiecie, o kogo chodzi, nie? Jest to stara kurtka, która nadal jest w bardzo dobrym stanie. Czy mi się podoba? Nie do końca, jakby to nie jest mój styl i te kurtki nigdy mi się jakoś tak mega nie podobały. Ale no tutaj mamy taki, wiecie, wzór. Jeszcze ona jest w ogóle z Levi'sa. No nie jest w moim stylu, ale chcę Wam ją pokazać, że po prostu nikt nie musiał tego szukać w lumpach. Dobrze, chcę Wam jeszcze bardzo pokazać tą ciekawą marynarkę, która ma wszędzie takie frędzle i, i wygląda kozacko. Jakby na pewno jest do takiej stylizacji. Tutaj jakbym ubrała coś fajnego, obcisłego pod spód, nawet coś czerwonego jak moje paznokcie, wyglądałaby super. No zobaczcie, to jest naprawdę bardzo oryginalne ubranie, rozwiązanie. Te frędzle nadają klasy, naprawdę sztos. Mi się mega podoba, tylko po prostu ja nie chodzę elegancko ubrana. Ostatnia rzecz, którą e, chcę Wam pokazać dzisiaj, jest to płaszcz, który już pokazywałam. On niezmiennie podoba mi się strasznie, naprawdę to jest jedna z ulubionych rzeczy, tych starszych, które moja mama zachowała. Jest po prostu przepiękny, jego kolor robi robotę, ten krój super oversize totalnie. I Pokażę Wam jeszcze buty, które mojej mamie udało się wygrzebać. Nie będę ich już mierzyć, ale po prostu chcę Wam je pokazać, jak wyglądają. Dobra, zmieniłam trochę kadr, żeby było lepsze światło i właśnie pokażę Wam jeszcze te buty. Mm, tutaj widać, że buty były użytkowane mocno, bo tutaj trochę obcas już odpada. Mm, ale zobaczcie, jaki to jest w ogóle dziwny kształt. One się kończą tutaj na prosto. Mają małą szpilkę, wyglądają jak męski but, taki garniturowy, tylko że po prostu jest na obcasie. Powiem Wam, że jestem ciekawa bardzo, co z tych niektórych rzeczy, które nie są obecnie jakoś, wiecie, modne, co z tego powróci i ja wtedy powiem hehe, a ja to mam. Drugi model buta, zobaczcie, jest podobny. To już jest model, który bardziej mi się kojarzy z teraźniejszymi, powiedzmy, takimi czasami, bo niektóre dziewczyny chodzą w takich lakierkach, mm, takich właśnie trochę męsko wyglądających butach, tylko że po prostu nie na obcasie, więc te buty mi się na przykład kojarzą z taką jedną koleżanką. A tutaj mamy ten but na obcasie. Zobaczcie, jak on się w ogóle świeci. On, on jest taki ciemnobrązowy. To totalnie nie jest mój vibe i totalnie mi się to nie podoba, ale jest to po prostu ciekawe, bo czegoś takiego nie widzimy teraz w sklepach. Czegoś takiego po prostu nie ma. Więc zobaczymy, bo chyba ten kształt buta był kiedyś popularny. Dobra, guys, więc ogólnie to by było na tyle. Nie chcę wam pokazywać jeszcze wszystkich, wszystkich rzeczy, bo może kto wie, za jakiś czas pokażę wam całą resztę, albo zrobię z tego kolejny fajny odcinek. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i że spędziliście chociaż tak trochę bardziej ze mną czas, trochę w formie takiego vloga.
Pa, ciocia.
O, chodź, pożegnaj się. Dobra, e, kończąc, bo żegnałam się z Polą. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebym e, łączyła częściej właśnie takie filmy o jakiejś danym, o jakimś danym wątku z vlogiem, bo nie ukrywam, że w sumie chciałabym to robić, ale nie wiem, czy wy tego chcecie, więc koniecznie dajcie znać i tak, bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. O, zapomniałam.